Na pewno widziałeś pleśń choć raz w swoim życiu. Mogła być obecna na twoim jedzeniu, resztkach w lodówce, a nawet na budynkach. Pomimo że możesz nie wiedzieć zbyt wiele o tym popularnym grzybie, z pewnością wiesz, aby trzymać go od swoich ust najdalej jak to tylko możliwe. Ale czy wiedziałeś, że niektóre rodzaje pleśni możesz bez problemu jeść? Jednak co stanie się, jeśli zjesz pleśń toksyczną? Jakie efekty przyniesie to dla twojego ciała? Obejrzyj do końca, a poznasz odpowiedź na te i wiele więcej innych pytań. Istnieje niemal trzysta tysięcy różnych rodzajów pleśni. Każdy z nich wpłynie na ciebie w całkowicie inny sposób. Niektóre rodzaje zwyczajnie wywołają długie wymioty lub biegunkę. Inne nie zrobią kompletnie nic, bo są naturalnie dostępne w sklepach i cieszą się dużą popularnością. Jeszcze inny rodzaj pleśni może spowodować bolesną śmierć. Jak zatem wiedzieć, z jakim rodzajem ma się do czynienia? Pleśń jest mikroskopijnym grzybem zbudowanym z cienkich nitek i białego, szarego lub zielonego nalotu. Zarodniki pleśni po opadnięciu na powierzchnię umożliwiają rozwijanie się w nich grzybni. Skąd wiedzieć, czy produkt, na którym pojawiła się pleśń, należy wyrzucić, czy może da się go zjeść? Kiedy pleśń pojawia się na produktach płynnych, takich jak jogurt, pomidor czy dżem, wyrzuć je natychmiast. Jeśli z kolei znajdziesz spleśniały ser, kiełbasę czy ziemniaki, po odkrojeniu warstwy z pleśnią możesz zjeść te produkty. W skrócie, im bardziej miękki jest produkt, tym łatwiej pleśń się po nim rozprzestrzenia. No dobrze, ale co się stanie, jeśli przypadkowo zjesz spleśniały, miękki produkt, który należało wyrzucić? Cóż, właściwie to nie pleśń spowoduje bolesne skutki. Jedną z konsekwencji będzie przedostanie się do twojego ciała małej bakterii obecnej w pleśni. Po jej zażyciu zaczniesz miewać bóle brzucha, wymioty lub biegunkę. To jednak nie najgorsze, co może ci się przytrafić. Jest też szansa, że w pleśni, którą zjadłeś, znajdowały się mykotoksyny, wytwarzane przez grzyby takie jak penicillium, fusarium czy aspergillus. Rodzajów mykotoksyn jest około pięciuset, z czego najgorsza to prawdopodobnie aflatoksyna, która występuje na kukurydzy i orzechach. Zbyt duża jej obecność w organizmie może spowodować raka, uszkodzenia D N A, uszkodzenie wątroby i niewydolność systemu odpornościowego.
Ale na świecie znaleźć można również pleśń, która nie wpływa na nasze zdrowie. Przykładowo, dobrze znany wszystkim ser pleśniowy, produkowany z pozbawionych toksyn niebieskich pleśni. Oprócz swojego bezpieczeństwa do spożycia, posiada też dużo białka, dzięki czemu w smaku jest bardzo kremowy. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się z tego filmu czegoś ciekawego. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu pleśń, a ja przypnę Ci serduszko. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia. Cześć!